Już no, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Minecraft, ale subskrybujcie, komentujcie oraz lajkujcie mój kanał, go czterdzieści subskrybentów. Ze mną jest.
Zielony.
Ogólnie, jak pamiętacie, yy, w tamtym odcinku no, zginąłem chyba ze trzy razy. Obudowaliśmy się trochę...
Mm, więc no, pomyśleliśmy, żeby jakby skoczyć do kopalni po diamenty.
Co? No.
Mamy jeszcze chyba piętnaście diamentów w skrzynce.
Mhm. No, może.
No, żeby się jakoś tak ulepszyć. Żeby nie ginąć co chwilę.
No ciężko byłoby. Szczerze. Słyszę już świnię jakąś. Jak ja nienawidzę świń od dzisiaj. Halinę pozdrów.
Dobra, ja tu zabudowałem, ja tu zabudowałem, chodź.
Halinę miałeś pozdrowić.
Pozdrawiam Halinę.
<laughs> Kurde!
Bo tu lawa, prawie tam nie wpadłem.
Patrz, tu był blok i ja sobie idę w ostatnim momencie, takie slow motion, ja skaczę.
Dobra, tam mamy okienko takie. No tu.
Gdzie?
No tu.
No jest.
Może, bo ja tam skrzynkę widziałem kolejną, to może przejdźmy do niej.
Ja tarczy nie mam. Zapomnieliśmy o tarczy. Dobra.
A.
Trudno. Tu jest, patrz, mały wieprz. Z kanciastą głową.
Chodź. Idziesz ze mną?
Gdzie ty jesteś? A tu. No idę, idę.
Tam skrzynkę widziałem, to pójdźmy do niej.
Huh, ale mi nadal serce bije.
Może pięćdziesiąt minut minęło. Hoglin tutaj na dole. To chodźmy tędy.
Tam był z czarny.
Nikt cię tu nie zapraszał. Pali się, dobrze.
Tam był... Ja go spalę, czekaj, ja mam flinta. O, podsuń się. Świnia, pal się. Chodź.
O, znowu się pali.
Chodź, chodź, chodź. Nie dosięgnę.
Ty tak po prostu nie możesz podpalić, bo się nie da.
Nie mogę ich podpalić, bo za wysoko jest.
Właśnie musisz ten, na ziemi podpalić.
Skaczę. A, dobra.
Jedna leży.
Dwie leżą. To jakieś złoto leży.
Tutaj skrzynka.
Można ogólnie potradować się.
Patrz.
Ja miałem...
Trzy, cztery bloki złota!
Ja mam jeden. Trochę strzał, jakiś od ten... Nylium jakiś.
Dobra, to nie będzie nam potrzebne.
Jak... Chodź, złoto zbieramy, bo można się potradować przecież.
Ile masz bloków? Bo ja mam cztery.
Jeden. Ja mam jeden blok złota.
No to chyba tyle do trade'ów nam wystarczy.
To przerobię.
Wiem, że są tu jeszcze skrzynki. O kurde, widziałem tego typa.
Wiem.
Miecia jednego. Chodź tędy.
Jest tu. Siema, gościu.
Widzę cię.
Siema, świnia.
Ła! Nie!
Uciekaj!
Uciekaj!
Gadam! Gadałem.
To nie był dobry pomysł, to nie był dobry pomysł.
Lecę tam. Ej, ale one się wszystkie na mnie sfokusowały.
Co jest?
Stało.
Szybkie budowanie.
Wracamy tam szybko.
O, odradzam się. Kurde no.
Ja już w netherze jestem. Tyle razy trzeba tam chodzić, że...
Ja nie wiem no. W tamtym odcinku ja trzy razy zginąłem, albo cztery.
Skąd to się on wziął?
Teraz się budowałem i bloków nie mogłem postawić, bo świnia coraz bliżej była.
A mi właśnie one zbagowały te bloki. Ja chciałem się zabudować,
Mhm.
a mi one zbagowały te bloki.
Mhm. Dobra, teraz na full skupieniu. Od dzisiaj najgorszym wrogiem moim są hogliny. Albo ogólnie świnie. Trzy gaz we mnie strzela, no. Mogę szybciej biegać? Gdzie ty ogólnie jesteś?
Ja jestem w stronie już.
A, ja zaraz będę.
Ja się modlę, żeby ich tam nie było.
A, bo to tam. Co?
Się modlę, żeby ich tam nie było.
Raczej będą.
Ja to muszę łapką skopywać.
Oby nie, ale mogą być. Ja mam tylko jedną strzałę i jedną kość.
Ja jestem w tym miejscu, gdzie zaczynaliśmy odcinek.
Mhm.
Właśnie tędy specjalnie chciałem wejść, bo tam już jest dół, żeby H P nie tracić.
Czekaj, tu te moje rzeczy niektóre. W sensie niektóre, w sensie drewno i dirt. Ale do żarcia i do obronienia się nie mam nic. Mam tylko łapę.
No i to chodź po mnie, tam gdzie zaczynaliśmy odcinek.
Mhm.
Bo ja tu łapką muszę skopywać.
Tak.
Moje itemy chyba są w pełni.
Mhm.
Wszystkie.
Jezu!
Nie gadaj, że cię ukatrupi.
Sześć świń mnie goni. Mam trzy serduszka, bo spadłem z wysokości.
O, widzę cię. Znaczy twój nick.
Nie, wyjdź, świnia, wyjdź, wyjdź, świnia, niedobra świnia, wyjdź. Pomóż! O!
Nie gadaj, że... E, nie, nic nie miałem, sorry.
O!
Znalazłem jakąś skrzynkę.
A?
Złote jabłko, no, złote jabłko. Dobra, zabrałem wszystko. Serio, jakaś ukryta skrzynka tu jest.
Mm.
Zabrałem ją. Jeszcze trochę, żeby tu dotrzeć.
Chciałam jakąś siekierę wziąć ze skrzynki, a nie zobaczyłem creepera, był przy skrzynce. Dwa bloki ode mnie.
Jaki creeper.
Co?
Jaki creeper? Przecież tu nie ma creepera.
Ale w Overwatchu. O, Overworldzie znaczy.
<laughs> W Overwatchu. Jestem w tym miejscu, gdzie się witaliśmy.
Mhm.
Teraz zjem złote jabłko.
Świniak mnie goni! Biegnę do ciebie. Mam sześćdziesiąt cztery bloki piasku, sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery bloki ciemnodębowych desek i siedem steków.
Ja widzę moje itemy. Tylko pamiętaj, że piasek się zapada.
Wiem.
Dobra, mam wszystkie moje itemy.
Dobrze, a moje gdzieś są tam?
Ale ja nie wiem, gdzie ty zginąłeś.
Przed chwilą czy wcześniej?
Przed chwilą.
A.
Dobra, ja dla ciebie zrobiłem drogę taką do wejścia do mnie.
Mhm. Dobra, jestem na netherraku już. Jeszcze ten... No jeszcze strzela we mnie piglin.
To uciekaj, bo ja, ja zaraz po ciebie pójdę tam.
O! Prawie spadłem. Co jest?
Na razie nie zabrali moich żadnych itemków.
Mam serduszko, jedno serduszko.
Ja to jestem ustawiony.
Napa-
Jest.
Pomóż.
Lecę, tylko nie mam... Nie, mam.
On we mnie będzie strzelał. Będzie we mnie strzelał, jak podejdę bliżej.
Lecę już.
Nie mogę nic zrobić. Pomóż.
Lecę, tylko nie wiem do końca, gdzie ty jesteś.
A jak to ci wytłumaczyć? Yy, kordy, kordy, kordy.
Nie, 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 nie.
Bo ja się zabudowałam piachem.
Mam jedno serduszko. Czekaj, ja mogę się uleczyć, to dobrze. Widzę twój nick.
Ja twojego nie.
Już nie widzę. Widzę, jest, widzę. Buduj się wyżej, wyżej.
Weź nie kucaj.
Tu, rozejrzyj się. Widzę, dawaj. Jezu! To ty?
Mówisz, że w piasku.
No, obudowałem się piachem. Ale ja cię widziałam. Gdzie ty? Czekaj, już nie widzę. Ty byłeś trochę niżej niż ja. Widzę skrzynkę jakąś.
To weź.
Co?
Wyjdź z bastionu. Ja wyszłem z bastionu teraz. Wyjdź z bastionu.
Spróbuję. Świnia zeskoczyła na mnie. Pomóż.
Widzę twój piach. Wracaj do tam, gdzie się piachem tym wariowałeś.
Ale ja miałeś, miałam wyjść.
No właśnie tutaj, gdzie ten. Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, gdzie piachem wariowałeś. O, widzę twój nick.
Tam.
Wyżej, wyżej, wyżej. Tutaj.
Gdzie? Co wyż?
Widzisz mnie? Tutaj. O tu, gdzie ty patrzysz? W ogóle z tyłu, z tyłu. Tam, tam dobrze, tylko to netherrack ci przeszkadza. Padłem z wysokości.
Padłeś czy... czy... O, widzę cię, siema! Ja tu byłem właśnie i mnie popchnął.
Tutaj, chodź.
Miałam tu jedno serduszko.
Endermana zagubiłem.
Mam cztery steki.
Wiesz, gdzie są twoje itemki?
Gdzieś na dole, ale pewnie znikły już.
A, to ja ci dam. O, to mogę ci dać, to mogę ci dać i to mogę ci dać.
Jezu, Enderman się bił z czym.
Nad tobą są itemki.
Ja wiem. A, tam dałeś. Świnia na mnie warczy. Dobra, już nie wejdą.
Rzuciłem ci wszystkie potrzebne.
Dobra. Czemu te świnie mnie biją?
Tylko nie masz kilofa.
Nie! Boże.
Co ty? Tu nic nie było.
To ty?
Chodź. Tak, to ja.
Tak, to ty. Nie, bo tu budki. O, ale zawał. Jeden mieczyk na szerokie ostrze trzy.
Mój właśnie.
A. Gdzie ty jesteś?
Chodź, chodź. Tu, gdzie dałem ci itemki. Schody zbudowałem, chodź.
A.
O kurde, popatrzyłem się na niego.
Ender. To jest.
Na dole on jest.
Tak, chciałem, popatrzyłem się na niego.
Próbuję tu wejść chyba.
Patrzę się mu w oczy i niech mi coś nic mówi.
Czekaj, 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 czekaj.
Rzuć go, ja mu patrzę w oczy, czy a nie.
Gdzie on?
Zniknął, nie wiem gdzie.
Gdzieś się tepnął. Ja tu piachem chciałem załatwić. Gdzie on jest?
O tutaj, widzę go, tutaj, tylko piachem go nie załatwisz.
Znaczy on trochę H P otrzymuje. O, jest tam.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Nie, to... Nie mam kilofa. Weź to rozkop.
Przestań, bo zaraz... Nie mogę.
I tam pie... A nie, on się tepnął.
Nie, nie, on tu jest. Ja nie mogę rozkopać, bo jak przestanę mu w oczy patrzeć, to...
Jest?
Dobra, dostał.
Mam dwadzieścia jeden jeszcze piachu.
Tu jest, tu jest, tu jest, stoi tu.
Jest.
Dobrze.
Uciekł. Mam szesnaście piachu.
Don.
Jest tu.
Tu jest na dole. Rzucaj.
Gdzieś się tepnął daleko.
Dobrze. Tam, tam się tepnął.
Jest, na dole. Ale tam już piachu nie dam.
Widzę. O, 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 nie, zniknął mi.
Gdzieś się tepnął.
Muszę.
Jest tu.
Nie.
Biega Zenek. Tu jest, tu jest. Z wysokości prawie się zabił. Gdzie on?
Dobra, jest. Wal piachem w niego.
Nie, nie dam rady.
Kurde.
No uniknął tego!
<laughs>
Co jest? On piachu z...
Wziął ten piach.
Jaki... Co jest?
Masz ten, ten piach nadal?
Trzy. Jak go tu... Ten blok postawiłem.
To musi zniszczyć.
No co jest?
<laughs> Co mu jest?
Dobra.
Dobra, jest zagoniony. Bij go. Patrzymy się dobrze.
Perełka. Jedna.
Dobrze. Nie jest źle.
O, mamy jedną perełkę. Czekaj.
Dobra, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną. Jak do tego doszło, nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem, lecz się domyślam.
Uciekamy?
Skrzynia! Nieotworzona! Nieotworzona skrzynia! Tutaj, tutaj, tutaj. Weź sobie kilof, weź sobie kilof, weź sobie kilof.
Zabudować, zabudować. Uwią... Znikania jest.
To nic.
Ja mam trzy złota.
Ona nie zniknie. To dobrze. Ja mam pięć bloków.
To weź, trzymaj te złoto.
Okej, chodź, chodź. Chodź tam, gdzie ja.
Trzeba się pot... Tu jak... A nie, to myślałem, że to skrzynka. Trzeba się tradować z nim. Enderman kolejny.
Chodź, do góry. Chodź przed bastion.
Tam na początek, tam?
No, chodź tu, tu, tu.
Gdzie?
Szybko. Tutaj, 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 tutaj. O tu, nie tu.
Gdzie?
Obróć się, za siebie. No, idź tam na ten kobel i porozglądaj się. Nie tam, tam gdzie przed chwilą stałeś na tym koblu. O, na, ta, na ten i porozglądaj się. O, chodź. No widziałeś mnie przed chwilą, nie troluj.
A, nick widzę dopiero.
Zakucałem, to jak mnie widzisz?
Ale nie, ciebie nie widziałem, tylko nick.
Chodź, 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 ale ja wtedy kucałem.
O, to nie wiem.
Nie spadnij.
U! Coś nie...
Prawie spadłem przez ciebie.
Nie spadłeś.
Spadłem prawie, gdybym nie kucnął, bym zginął w lawie.
Schodki jakieś tu robiłeś?
No, chodź. Była ukryta skrzynka. I tu chyba może być gdzieś złoto pod tym. Ale nie widzę, żeby tu było gdzieś to złoto.
Nie ma tu nic.
Ej, tu jest jakieś wejście niżej. Idziemy tam, czy tam gdzie?
Czekaj.
Dobra, chodźmy. Dupa, ciemność, nie idź tu.
Coś tam, co tam jest?
Chodź, chodź, tam nic nie ma. Tam jest ciemno, jak nie powiem gdzie.
Gdzie ty jesteś? Ty znikasz mi.
Tutaj. No co ty robisz? Tu ten mostkiem, no.
A.
To jest tam miejscowa.
A, to tu.
Chodź tędy, tu jest bezpiecznie.
Powiedzmy. O!
Uważaj na lawę.
No, była jedna dziura, myślałem, że do lawy spadnę.
I spadło chyba na ryj nam. Widzisz? Jest pięknie, nic nas nie zaatakuje.
Jak kusza jakaś.
Tutaj są... O, ale to akurat... No to weź sobie, no. Jak będzie ci potrzebne.
Tu złoto jeszcze.
To właśnie moje, to co ja odłożyłem.
To w skrzynce jest. Masz jakieś strzały?
Dobra, ja idę.
No ja mam trzynaście.
Mam. To daj mi tą kuszę. Nie strzelaj we mnie. Wyrzuć ją ku. Dobra.
Sorry.
Naładowana kusza.
Mhm.
Będę nią strzelał.
Kurde, ty mi czasami znikasz, serio, ja ci...
O kurde, uważaj, bo...
O, dawny jesteś.
Idziesz, idziesz.
Idę. Nie strzelaj we mnie tą kuszą.
Chodź, uważaj, bo lawa. Mm, tutaj uważaj właśnie. Ale tu trzeba być takim cichym jakby, żeby tu cokolwiek przeżyć.
Hmm?
Ej, wybijamy wszystkie tutaj pigliny, czy...
Nie wiem, ja bym się z nimi potrajdował. Tam jest jeden, tur, ten z czarnym.
O, tu jest czarny na dole. Widzi nas, widzi nas. Czekaj, chodź za mną, chodź za mną, za mną. Idziesz za mną?
Zrobiłem go. Nie?
To chodź.
Ja nie wiem gdzie... Tu jesteś.
Pod tobą. Patrz, tutaj jak będziemy uciekać, to idziemy tu. Włazisz tu, tu. Jak będziemy, to już szybko zabudowujemy.
Mhm. No.
Za cicho. Chodź za mną.
Mhm. Ja mieczyk w łapie.
O miej. O kurde!
Co? Szkielet jakiś.
Padłem na dół, nie widzisz?
Wiem, widzę. Szkielet strzela. Tarcza!
Muszę coś zjeść.
To uważaj!
Kurde, no to... Czemu nie zabudujesz? Chodź tu.
Idzie tu. A nie, nie idzie. Chcesz strzały?
Nie, ja mam tak.
A.
I nawet więcej. To i sufit lepiej zrobić, żeby nam nic na ryje nie skoczyło.
Mhm.
Nie, po co tam idziesz? Nad tobą są.
Aha.
To jest ten, tu gdzie się obudowywaliśmy.
Gdzie ty? A tu.
I tu musimy... Tu są pigliny tutaj wyżej. Musi... Nie rozkopuj tu nic.
Mhm.
Ja mam mieczyk, to jakbym cię walnął, to sorry.
I... Teraz. Chodź tu, chodź tu. Nie, tam, o, tam, o tam, o tam. Tutaj, o tu.
Co ty robisz?
Tutaj. Uwaga. Rozkopuję tu.
Jest, są tu?
Nie. Musimy ich tu jakoś...
Ja nie wiem, gdzie oni są.
Jest skrzynka, ale
O.
tu nie byliśmy wyżej.
Tam gdzieś. Nie.
Zdejmij złotą rzecz.
Ja nie wiem. Ho Ej, oni są chyba centralnie nad nami.
Nie, to byśmy... Wiem.
Gdzie oni są?
Poczekaj, ja, ja sprawdzę, czy nie ma ich pod nami.
Nie, raczej nad nami.
Ty sprawdź nad, a ja sprawdzę pod. Nie, pod nami nie ma. I pod nami nie jesteśmy w ogóle zabudowani. Więc no.
Ja ich słyszę, ale nie widzę.
Ja też ich słyszę, ale nie widzę, no.
Ale oni gdzieś tu warczą.
Ty, oni tu są. Czekaj! Zniszcz to, co tu, to, co tu budowałeś. Co dwoma.
No ale ja muszę tam wejść.
Wejdź tu, no, wejdź tu.
A nie, bo to... A, dobra. Ale oni...
To klatka dla nich tu, gdzie jesteś. No wejdź tutaj, bo zaraz ich wypuszczę.
Gdzie?
No chodź tutaj do mnie.
No to chcę, a ty mnie bijesz.
Nie biję cię, ani razu cię nie dotknąłem.
No to na dół pokazujesz mi.
No tutaj chyba są. Nie no. Dobra, nie, ja idę wyżej. Nie ma ich nad nami.
Gdzie one są?
Dobra, to może... O kurde!
Co?
Jak warczą.
Słyszałem.
A ty ich tu nie zamknąłeś?
Ty ich zamknąłeś.
O tych, o te, co tu budowałeś.
Tak, oni tu są.
No właśnie.
Trzeba ich tutaj...
Strzela!
Czekaj, czekaj, czekaj. O, tutaj ich wypuśćmy. O kurde, ile ich tam. Dobra, chodź, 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 chodź. Chodź, chodź do naszej skrytki.
Chodź. Ci, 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 ci.
Widzi nas, chodź tu szybko! Spadł jeden. Drugi spadł.
Jestem. Nie!
A po co?
Zeskoczył.
Zaraz będą iść do ciebie, no. Szybko, właź tu na górę, no. Idź! Zbieraj lutu. Właź! Nie wchodź do nich, dobra.
Ol.
Muszę. Ja strzelam tam do nich na górze.
Jaki tajniak. Zginął jeden. Chodźcie. Jak we mnie co jest?
Ten leży. Drugi leży.
Dobra, zginął.
Idziemy zobaczyć, jak tam oni.
Ale ja ich słyszę jeszcze. Jaka muzyka.
No, ja ich tam pobudowałem. Zobaczę ich. Ty, po wszystkich. Po wszystkich, tu już nikogo nie ma.
To te warczą.
Tak.
Jest tu ten cza- z czarnym tym. I hoglin tu jest.
To chodźmy na dół.
Co jest?
Czekaj. Tu dać.
Weź, masz siekierkę jakąś, żeby tamtego zabić, bo on będzie nam bić, nas bił. I hoglina.
Chodźmy na dół. Tam trzeba walnąć jednego, który...
Ja idę.
I będą, będą, nie, i będą na nas wszyscy sfokusowani. Jak walniemy jednego. Czekaj.
Ale ja, trzeba ich po...
Odbuduję.
No, ja tu czekam.
Prawie, no. Oni tu łażą.
O!
Trafiłem. Słyszysz to?
O!
Oni się tam blokują.
Tu gdzieś Hoglin jeszcze jest i ten Brutal.
Ła! Walnąłeś mnie tą grabieżą.
Sorry. Mocno bije? Ósmy level mam teraz.
Jedno serce.
Co?
Jedno serce.
A.
Wypuszczę tego hoglina. Przepraszam. Ale klatkę dla nich zbudowaliśmy. O, idzie, idzie.
Siema. Zabity.
Chodź. Ła! Plec mi zrobił.
Biegnij.
Plec mi zrobił. Pomóż!
Biegnę! Gdzie on?
Półtorej serca.
Uciekaj.
O!
Ile?
Półtorej serca! Walę tam do nich z kuszy.
Dawaj, strzel go. Dobrze.
No chodź.
Chodź, chodź, chodź. Nie, nie się, się nie fokusują.
Się fokusują właśnie.
Dawaj, strzel go. Dobrze. Chodź, chodź, gościu, chodź. Zginął. Tam jeszcze Hoglin i Brutal.
Oni tam na górze, nad nami są też.
Co jest?
Jest tu!
O, z kilofa go zabiłem. Przypadkiem.
Oni nad nami też są, jakbyś chciał wiedzieć. Dobra, chodź, chodź wyżej, chodź wyżej.
Mały!
Zbuduj się tu wyżej.
Co jest? Co jest?
Z kuszy do ciebie wali.
Pół serduszka, pół serduszka.
A ojciec sklepał?
Mały.
Czekaj, ja.
O, dobra, na dzisiaj to było tyle. W następnym odcinku. Na razie, pa, pa.